Zapytałem się pięciu twórców internetowych, jaki będzie wynik Liverpool kontra Real Madryt.
To będzie ciężki mecz, ale po wielkim boju obstawiam zwycięstwo Liverpoolu dwa do zera i dwie brameczki oczywiście Hugo Ekitike.
Niezależnie od formy, czy to Liverpoolu, czy to Realu, ja do Anfield podchodzę z dużym respektem, pamiętając chociażby, co wydarzyło się rok temu. No, trzeba jednak przyznać, że Real jest w trochę innym miejscu, Liverpool jest też w innym miejscu, dlatego mi towarzyszy jednak optymizm i stawiam na trzy, może dwa do jednego dla ekipy królewskich na Anfield.
Cześć, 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 witam serdecznie. Jeśli chodzi o przewidywanie wyniku, to pewnie gdybym nagrywał ten filmik jeszcze tak ze trzy dni temu, a najlepiej bezpośrednio po przegranym meczu Pucharze Ligi z Crystal Palace zero do trzech, to powiedziałbym, że nie ma absolutnie żadnych szans i żadnej nadziei, żeby Liverpool pokonał Real Madryt, ale to zwycięstwo z Aston Villą troszeczkę wlewa nadziei w serca fanów The Reds. Bardzo dobry występ Ryana Gravenbercha, gol Mohameda Salaha. No i wydaje mi się, że właśnie ci zawodnicy mogą poprowadzić Liverpool do zwycięstwa z Realem, także typuję dwa do jednego dla Liverpoolu.
Ode mnie trzy jeden dla Realu Madryt.
Ode mnie trzy do zera dla Realu Madryt, bo Courtois to nie Martinez i nie da pasa do Salaha. <laughs> Dzięki.
Dałbym wszystko za remis w tym spotkaniu, dlatego tak po prostu trzymam kciuki za dwa do dwóch. Niestety muszę być optymistą.
Oczywiście przypominam o obserwacji mojego profilu, jeśli chcecie więcej takich filmów. Oraz oczywiście napiszcie w komentarzu, jak wy uważacie, jaki będzie wynik tego spotkania. Czy wygra Liverpool, czy wygra Real, czy będzie remis. Moją predykcję wyniku zobaczycie w jutrzejszym materiale przedmeczowym, więc widzimy się jutro. Ja już wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Do następnych. Yo!